Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcineczku z serii Elmcreek, oczywiście w grze Farming Simulator 22 na moim kanale. I już na starcie chcę wam podziękować za wbicie 1000 subskrypcji na moim kanale, ponieważ właśnie wczoraj to się właśnie stało, 3 czerwca wbiliście mi właśnie te 1000 subskrypcji i z tej okazji chcę wam oczywiście bardzo serdecznie za to podziękować i ogólnie chcę zapowiedzieć dwie ważne rzeczy. Pierwszą rzeczą jest to, że będzie prawdopodobnie specjal z tych 1000 subskrypcji. W najbliższym czasie on się pojawi, nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, jak najszybciej będę chciał go zrobić. A druga taka zapowiedź z mojej strony jest taka, że spodziewajcie się, że tak powiem, pierwszego live'a na moim kanale z właśnie też okazji tych 1000 subskrypcji. Live, który obiecałem wam już, kurde, nie wiem kiedy, bardzo dawno i go nie zrobiłem, ten pierwszy wypragniony przez was live pojawi się właśnie też w najbliższym czasie, nie wiem kiedy dokładnie, ogłoszę datę w najbliższym czasie, tak to powiem. A w dzisiejszym odcinku właśnie z naszego Elmcreeka, jak widzicie, znajduje się przy naszym fendzie i gdzieś w innym miejscu niż na mojej gospodarce tej pierwszej, ponieważ wybudowałem poza odcinkiem nową gospodarkę z owcami, bo tak jak się umawialiśmy, miałem to zrobić właśnie poza odcinkiem i jak widzicie, gospodarstwo z owcami jest już wybudowane. Na starcie też powiem, że ono jeszcze jest nieskończone z powodu takiego, że tam jeszcze postawię budynki na belki, takie stodoły, różne rzeczy, ale na razie ich tam nie ma, po prostu nie wystarczyło mi pieniędzy, ale ogólnie gospa przedstawia się właśnie póki co w taki sposób. Oczywiście tak jak się umawialiśmy, gospa sobie jest tutaj na naszej łące, tutaj jest nasza łąeczka, tu jest właśnie nasze gospodarstwo. Dosyć takie małe, właśnie chciałem takie małe, fajne gospodarstwo z owcami zrobić, tam już mamy postawioną oczywiście zagrodę. No i ogólnie dzisiaj będziemy sobie te owce zaczynać hodować. Ja tutaj ogrodziłem sobie właśnie takim płotkiem, bo moim zdaniem on najlepiej tutaj po prostu pasował. O, tutaj jeszcze są te bele. I dzisiaj właśnie oprócz kupowania jeszcze owiec, będę chciał sobie, że tak powiem, zrobić orkę z, że tak powiem, poplonu. Będziemy orać sobie poplon w końcu, tak jak to miałem zrobić. Właśnie ogólnie przewinąłem właśnie do marca i dzisiaj jeszcze będziemy sobie orać ten poplon, który zasiałem już kilka odcinków temu. Także no. Ale najpierw lecimy sobie właśnie tutaj do naszego Fenda i kupujemy sobie, że tak powiem, owce. Znaczy kupię je tutaj przy zagrodzie, nie chciało mi się, że tak powiem, kupywać w, że tak powiem, tej przyczepy, żeby je wozić i tak dalej. Tylko postanowiłem właśnie, że sobie je kupię przy zagrodzie. Jeszcze tutaj, jak widzicie, już jakieś maszyny postawiłem do sianokosów, o, jakieś przetrząsarki, zgrabiarki, właśnie żeby, tak, bo tak, no te maszyny do sianokosów tutaj właśnie bardziej pasują. Dobra, także to ogólnie można sobie otworzyć. Bardzo fajnie wygląda ta właśnie zagroda, mega mi się podoba. Tu sobie można właśnie otworzyć, można sobie wejść. Tu jest jakiś, z tego co widzę, ekran, także bardzo fajnie. I tu sobie jeszcze chyba można, o, i tu sobie jeszcze można ładnie otworzyć, fajnie. Właśnie, no i dobra, także co, tutaj sobie można podejść i kupić sobie możemy owce. I postanowiłem, że tutaj wchodzi tylko 25 owiec, więc postanowiłem, że kupię tych owiec 10 i kupię te owce takie małe po prostu, najmniejsze jakie się da. I po prostu jak one sobie dorosną, no to mi tą wełnę zaczną produkować. Dobra, zobaczmy, jak one wyglądają. O, i wygląd owiec podoba mi się zdecydowanie bardziej niż wygląd świń na przykład. Owce mega mi się podobają, z tego co widzę, naprawdę wyglądają mega realnie, także fajnie. Ogólnie z tego też co zauważyłem, to nie musimy uzupełniać im wody, ponieważ tak jak jest u świń, tak również jest tutaj i tej wody z tego co widzę nie będziemy musieli uzupełniać, także spoko, po prostu ta woda, nie wiem czy to się sama im będzie uzupełniać, nie wiem jak to działa właśnie. Pisaliście, że po prostu tylko te najmniejsze zagrody trzeba uzupełniać wodę, a że w tych zabudowach to nie trzeba, także spoko. Jedyne co będę musiał uzupełniać, no to właśnie im siano, także teraz to sobie właśnie zrobimy. Ogólnie tutaj do tura dokupiłem sobie widły, żeby sobie to właśnie ładować. Piszcie w komentarzach, jak się właśnie wam podoba te gospodarstwo. Tak jak mówię, ono jeszcze jest nieskończone, jeszcze tu będzie kilka zmianek, bo tutaj właśnie dostawię halę, ale na razie, że tak powiem, nie mam pieniędzy, bo wydałem kurde wszystkie pieniądze, jakie zarobiłem w rzepaku na budowę tego gospodarstwa. Strasznie dużo wydałem pieniędzy na to, no niestety. Tak to czasami bywa. Boże, zaraz cały stół rozwalę, no nie. Tak ładnie to sobie leżało i zaraz się rozwali. Tak żeby było niefajnie. Dobra, teraz tak, tutaj chyba można, tu chyba trzeba tak, te bele zostawić, jeżeli się nie mylę. O, dobra, wciągnęło bele. Jestem ciekaw, ile te owce też będą brały właśnie tych bel. Aha, jedna bela wystarczyła. Okej. No to dużo nie wzięły te owce właśnie tego. No i co, kupiliśmy sobie 10 owiec i te 10 owiec sobie będzie tutaj, że tak powiem, rosło. No i jak one urosną, to się pewnie będą rozmnażać i że tak powiem, będą właśnie nam mogły produkować tę wełnę, także bardzo fajnie. No i teraz zdrowie, pewnie muszę przyspieszyć czas, żeby te zdrowie urosło, także nie będę tego robić. Więc chyba tyle, że tak powiem, z tych owiec. O, widzę tutaj się karmniki fajnie uzupełniają. O, tu się woda uzupełnia sama, także bardzo fajnie. Więc my w tej chwili ogólnie myślę, że możemy już powoli sobie iść chyba i zaczynać naszą orkę, że tak powiem, poplonu. Bo te owce, tak jak mówię, dobra, tego fenda tu zostawię. Te owce właśnie tu szybko sobie ogarnąłem. Może to jeszcze tak pokażę dokładnie, jak tutaj zrobiłem to gospodarstwo, bo w sumie nie pokazałem, tu jakieś krzaki pododawałem. Tu postanowiłem dodać sobie takie, że tak powiem, brzozy, moim zdaniem fajnie to wygląda.
I tu dodałem takie właśnie krzaczki na chwilę obecną. One są na chwilę, bo jak tutaj wybuduję ten, no to one zostaną oczywiście usunięte. Te drzewa też będę wycinał, ale na razie póki nie buduję, no to ja zostawiłem i nawet fajnie wyglądają, także po prostu zostawiłem je. No i tu postawiłem właśnie sobie wiatkę i tutaj będę stawiał właśnie sobie maszyny, może jakieś belki, tu będę sobie kładł, zobaczę właśnie jak pokażę czas. No a tutaj oczywiście dalej jest nasza łąeczko. Ogólnie w planach mam jeszcze wyciąć sobie tutaj te oto drzewa, żeby móc sobie tutaj fajniej to kosić, bo tutaj troszeczkę mi odeszło wiadomo tej łąki, no to tutaj sobie będę kosił i tak sobie myślę, że o taki sposób bym mógł kosić, bo to jest tak stromo, no to tutaj nie, ale w taki sposób i te drzewa właśnie mam w planach sobie wyciąć, tylko nie wiem, czy będę z tego robił odcinek, czy nie, to jeszcze zobaczymy. Więc my sobie lecimy właśnie i będziemy sobie orać. Dobra, tutaj ogólnie postanowiłem, że sobie dzisiaj pooramy właśnie naszym Claasem, także sobie do niego wsiadamy i zaczynamy sobie orać. Ogólnie z tego co widzę, to będzie chyba najbardziej pocięty odcinek ze wszystkich odcinków z tej serii chyba, bo strasznie mam problemy teraz z gardłem, bo nagrałem to rano i, że tak powiem kilka słów i zaczyna mnie chrypa łapać po prostu straszna i nie chcę, żeby to było na odcinku, więc pewnie będę robił co chwilę cięcia. Ale no trudno, lepiej i tak niż żebyście to, że tak powiem, musieli słuchać. Dobra, teraz tak, opuszczamy sobie nasze pługi, ok. I teraz jeszcze sobie muszę włączyć GPS, tylko wykryj szerokość, o, elegancko. Muszę troszeczkę cofnąć, tylko żeby w płot nie walnąć. Kurde, tu widzę trochę jest, bo mijaka robię. Ale nic nie szkodzi. Także my sobie właśnie oramy. <clears throat> Także no. I co? Właśnie dziękuję wam za 1000 subskrypcji, tylko że dzisiaj raczej o tych subskrypcjach tak nie będę gadał, bo chcę dzisiaj poruszyć temat propos od nędzy, ponieważ od nędzy już się miało pojawić kilka dni temu, ale niestety się nie pojawiło z takiego powodu, że mam z tym od nędzy małe kłopoty, ponieważ już raz nagrywałem odcinek, który miał się pojawić 3 dni temu. Już raz go nagrywałem, ale coś się zbugowało mi, że tak powiem, nie nagrało tak jak trzeba. Ale nie dość, że mi nie nagrało, to jeszcze zbugował mi się farming w jakiś sposób. W taki sposób, że po prostu pod koniec odcinka już nie wiem, co się pobugowało, po prostu tak się gra zbugowała, że nic nie mogłem zrobić, co nie? No i odcinek wyszedł ogólnie taki trochę średni, więc w sumie fajnie, że jednak, że z jednej strony, że się nie nagrał i po prostu Muszę jeszcze raz go nagrać, ale problem jest większy niż to, że nie mogę, że muszę jeszcze raz go nagrywać, dlatego że coś jest zbugowane po najnowszej aktualizacji prawdopodobnie. I mam taki problem właśnie, że no coś mi się buguje ta gra na od nędzy, save mi się buguje. I to jest prawdopodobnie problem save'a albo modów, bo na innych seriach mi się tak wcale nie dzieje. Ani tutaj na Elmcreeku, ani na sąsiadach, ani nigdzie indziej, tylko na od nędzy. I po prostu no nie wiem, jak to rozwiązać ten problem. Problemem jest to, że po prostu jak po prostu gram, to po pewnym czasie buguje się gra i kompletnie no nie mogę właśnie nic zrobić, tak jak na tym odcinku. Albo na przykład wsiadam do ciągnika i nie mogę już z niego wysiąść na E, albo właśnie takie różne bugi się dzieją. Nie wiem, czemu to się właśnie tak dzieje, czy to jest wina modów. Tak mi się zaczęło dziać właśnie po najnowszej aktualizacji i jestem pewien, że jest to też spowodowane nie tylko aktualizacją najnowszą, ale też może jakimiś modami, które dodałem przypadkowo i po prostu coś mi tam kolidują i psują mi grę. Także no nie wiem, kiedy się ten odcinek z Odnędzy pojawi, no nie wiem, no prawdopodobnie jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to się jutro pojawi. Właśnie, ale no właśnie nie wiem, co z tym właśnie, że to tak mi się buguje. Po prostu. Nie wiem, coś będę musiał z tym zrobić, bo po prostu no tak się kompletnie nie da grać, że ta gra się tak buguje i no i jest do dupy ogólnie. No także tym jest spowodowany też przerwa ta ponadtygodniowa już z Odnędzy, nie ma odcinka od ponad tygodnia z Odnędzy. Właśnie z tego powodu, że odcinek miał być 3 dni temu, ale nie nagrał się, a teraz właśnie mam problem z nagraniem go też, bo gra sama coś kurde odwala i się kompletnie nie da nic zrobić. Właśnie. I siedzę na tym, siedzę i właśnie po prostu chyba będę cofał wersję gry, bo mi się wydaje, że to jest przez patcha tego najnowszego, bo przed patchem wcale mi się tak nie robiło, w ogóle nie było tak, nie? A teraz po prostu, no i to jest tylko na Odnędzy, nie? Póki co przydarza mi się to tylko na Odnędzy, tutaj mi się nigdzie nie przydarza, z czego jestem oczywiście bardzo zadowolony, bo jakby mi się to wszędzie działo, no to zaraz bym powiedział, że nie wiem, komputer mi szwankuje, a to no nie jest to wina komputera raczej, bo no to jest tylko na Odnędzy, także na pewno to nie jest wina komputera, bo jakby to była wina komputera, to by się działo tak wszędzie, że po prostu może to jest wina, że nie wiem, procesora, że to nie wiem, nie doczytuje czy coś, ale no właśnie to, no nie wiem, wątpię, żeby to była wina po prostu komputera, bo to się dzieje tylko na Odnędzy, także Także nie wiem, trochę szkoda, bo Od Nędzy to jest seria chyba no jedna z takich, co bardzo lubię nagrywać i w ogóle mam fajne plany. Teraz ogólnie fajne odcinki miały właśnie być, ale no kurde się coś pobugowało i nie wychodzi nic. Także no czasami tak bywa, że tak powiem. Trochę dziwnie ten GPS mi działa, nie wiem czemu. Tak na oranie to jakoś, nie wiem, czy ja nie umiem go ustawić, czy po prostu chyba ja nie umiem go ustawiać na oranie, po prostu. Ale trudno. No i co? Orka poplonu, moja pierwsza orka poplonu w farmingu, tak jak wiecie. I szczerze powiem, że fajnie się to nawet ora, przyjemne jest to oranie tego poplonu. Nie dość, że to daje też 50%, to właśnie jest to fajna akcja nawet, także jestem mile zaskoczony, bo mi się wydawało, że to będzie średnio mi się podobać, ale <laughs> jednak fajnie. Bo ogólnie orka to jest rzecz, którą lubię w farmingu, ale widzę, że od tej pory orka moja ulubiona, że tak będzie, właśnie poplonu. Także no. I nie wiem, co z tym zrobić właśnie z tym Od Nędzy, może właśnie piszcie. Jeżeli też wam się coś takiego przydarza, to napiszcie, dlaczego mi się tak dzieje i jak to naprawić po prostu. Moim zdaniem właśnie jest to najprawdopodobniej po prostu wina tego patcha najnowszego, który po prostu to buguje, bo przed patchem wcale mi się, no nigdy mi się coś takiego nie działo na Od Nędzy. W ogóle mi się coś takiego nie działo, a teraz właśnie po tym patchu mi się wydaje, że tak się zaczęło dziać. Właśnie spaczowałem sobie grę do tego najnowszego patcha i po prostu zaczęła ona mi się bugować. Także no prawdopodobnie to jest wina patcha. O kurde, jak mi zalagowało grę. Nie wiadomo czemu, nie wiem, nieważne. Czasami też tak mam, że nie wiem, że wsiadam do kabiny i po prostu laguje mi grę, ale to jest prawdopodobnie dlatego, że po prostu tutaj mam już też dużo przegrane i to akurat ten problem to jest akurat tylko na Elmcreeku też, nie? Tak, na każdej serii mam praktycznie jakiś problem z lagowaniem, czy psuciem się czegoś, czy ogólnie takie problemy. Ale no trudno, jakoś czasami no trzeba sobie z czymś takim radzić. Czasami tak po prostu jest. Także no nic nie poradzę na to. Po prostu. I ogólnie poza właśnie tutaj tą orko, to chyba nic już innego robić właśnie nie będę. Także no. I właśnie, teraz może już wróćmy do, że tak powiem, naszej gadki na temat naszej serii, że tak powiem, tutaj Elmcreeka. Bo właśnie powiedziałem, co chciałem powiedzieć od nędzy. Chciałem wam po prostu dać informację, bo co pytania, czemu nie ma odcinka. Ktoś tam się w tle u mnie gada, ale nieważne. Nie wiem, czy to było słychać, czy nie.
No i właśnie nie wiem, czemu to tak. Także no nic z tym nie zrobię. Także no. Ale teraz właśnie wracając do naszej serii. Znowu mnie zaczynam brać chrypa, ale no nic z tym, że tak powiem, też nie zrobię, bo to nagrywam wcześniej rano, bo chcę jeszcze dzisiaj wam ten odcinek w miarę o jakiejś porze wydać, bo no będę go, że tak powiem, chwilę jeszcze wrzucać, także no wiecie. Także ogólnie tak, tutaj ogólnie będzie trzeba zbierać te kamienie na naszej serii, bo, że tak powiem, znaczy na tym polu będziemy musieli zbierać kamienie, bo no na innych na razie tego nie muszę robić. No ogólnie w tym sezonie zaplanowałem, że będę sobie siał chyba wszędzie soję. A tutaj ogólnie sobie zasieję prawdopodobnie sobie kukurydzę znowu. Wiem, że nie powinienem tak tutaj robić też, bo powinienem stosować jakiś podozmian, ale po prostu no, te pole jest idealne do kukurydzy i po prostu tutaj znowu w tym sezonie zasieję sobie tę kukurydzę. Tak się zastanawiałem, jak to zrobić i chyba no po prostu zaoram to tak, jak teraz stanąłem. Także dobra, oramy sobie. Także no, tutaj zasieję sobie kukurydzę w tym sezonie, a na pozostałych moich trzech polach prawdopodobnie zasieję sobie właśnie soję. I ogólnie propos kupywania rzeczy, może tak to powiem, chcę teraz grubo iść w pola, ponieważ właśnie mam już tych maszyn, naprawdę te maszyny są dosyć spore i w ogóle jestem rozwinięty w gospodarce, ale jeżeli chodzi o pola, no to tak średnio bym powiedział, że jestem, dlatego teraz inwestuję w pola. Że tak powiem, nie spłacam kredytu znowu przez nie wiadomo ile, znaczy no spłacę go, ale po prostu teraz będę zbierał pieniądze na jakieś pola. I właśnie takie mam pytanie do was, jakie pole najlepiej by było kupić? Czy może 55, czy może 53, czy może jakieś w końcu dalej niż kupywać cały czas tutaj blisko pola, właśnie możecie zaproponować, jakie pole kupić, bo właśnie chciałbym jakieś spore pole kupić teraz, żeby właśnie mieć nowe, bo też już wiem już o tym też, bo piszecie, żebym kupił w końcu jakieś nowe maszyny i wszystko, bo już się zaczyna to, żebym kupił nowe pola po prostu. Właśnie może tak to powiem, bo już cały czas robota na tych samych polach to już się zaczyna nudzić. To potwierdzam, bo samemu już mi się zaczyna nudzić i chciałbym sobie na jakimś nowym polu popracować, także no teraz właśnie, że tak powiem, zbieram sobie, będę zbierał na nowe pole. Czy po tych żniwach pewnie już, że tak powiem, będę miał pieniądze właśnie na nowe pole, bo no zasieję kukurydzę wszędzie w tym sezonie i właśnie będę kupywał, znaczy kukurydzę, soję. Będę właśnie siał a z soi dużo pieniędzy będzie, także już pewnie po tych żniwach będę mógł sobie kupić jakieś nowe pole. Także bardzo fajnie.
Chociaż jeszcze się zastanawiam na tą soję, bo soję można dopiero w czerwcu sprzedawać, a najlepiej by było, żebym w zimę to sprzedał i kupił na wiosnę. Także może jednak zasieję coś innego oprócz soi, tak sobie teraz myślę, ale właśnie jeszcze nie wiem, właśnie. Też nie wiem, z czego będzie następny odcinek, to jest też takie, tak się zastanawiam, bo no kupiliśmy te owce. Może jakieś odcinki teraz z prac polowych może by zrobić, właśnie dajcie znać, jakie chcecie. Bo póki nie ogarnę, że tak powiem, tego od nędzy, to po prostu będę w zamian tego Elmcreeka nagrywał. Troszeczkę trzeba będzie tego Elmcreeka, że tak powiem, nadrobić, bo no naprawdę no bardzo mało odcinków się w ostatnim czasie pojawia z tej tutaj serii, bo po prostu mam dużo innych serii, które tutaj też chcę robić, bo aktualnie mam ile? 4 czy 5 serii, które chcę robić, wiadomo, regularnie wszystko, ale to też nie wrzucam tych odcinków codziennie, więc to jest tym spowodowane, że tutaj ten Elmcreek jest tak zaniedbany. Ale teraz no w czerwcu chcę, że tak powiem, troszeczkę tutaj tego Elmcreeka, że tak powiem, odbudować, trochę po prostu więcej tych odcinków, żeby było, bo naprawdę no mało, że tak powiem, było ich na przykład w maju. Także no. Także takie właśnie mam plany na wszystko. Plany na życie. O, może tak to powiem. Także no. Więc my sobie tu łoramy pięknie, ładnie. Całego pola raczej nie zoram na odcinku, ale jeszcze sobie tu chwilę poramy tak do 25 minuty. Standardowo i sobie będziemy kończyć właśnie. Także ogólnie sorry za te właśnie cięcia, które w dzisiejszym odcinku tak były. Prawdopodobnie było ich parę. Właśnie, no ale to właśnie no straszną chrypę złapałem. Już mi się na szczęście to panowało, jak już teraz ten, ale na początku strasznie miałem chrypę. Więc tam po prostu pewnie powycinam te momenty, gdzie sobie, wiecie, że tak powiem, robiłem, no, po prostu robiłem coś takiego, <clears throat> takie coś, nie? Także po prostu to powycinam. Także no. No. Także se łoramy i co? Właśnie powiedziałem na temat tego nędzy i... O, wiecie co w sumie? Albo wiem, w następnym odcinku chyba zrobimy zbieranie kamieni, mi się tak wydaje. Bo zbierania kamieni... Kiedy było zbieranie kamieni? Znaczy w sumie zbieranie kamieni chyba było niedawno, jeżeli się nie mylę, bo było podczas siania tej łąki. Ale w sumie no teraz po orce, więc to wiadomo, będzie o wiele fajniej, więc prawdopodobnie może zrobimy właśnie, że tak powiem, zbieranie kamieni w następnym odcinku właśnie. I na przykład, nie wiem, siewy, coś takiego. Właśnie odcinek z prac polowych fajnie by było zrobić. Także no. Także se łoramy. Właśnie.
Dobra. Tu sobie obracamy pług. Nie, no naprawdę orka po plonie to widzę naprawdę będzie chyba moja ulubiona, że tak powiem, praca, bo ogólnie no właśnie ten poplon pierwszy raz, że tak powiem, oram, bo nigdy tego poplonu właśnie tak jak już mówiłem, że tak powiem, nie siałem i nie orałem, także to jest mój pierwszy raz i naprawdę jest on tutaj bardzo fajnie, bez skojarzeń tam oczywiście. <laughs> Także no Boże, co tutaj są? Co ten sąsiad tutaj robi? Przepraszam bardzo. Halo? Panie sąsiedzie, czemu pan tu idzie po moim polu? A, dobra, wiecie co, nieważne, tu była ścieżka przecież, a ja tą ścieżkę tu, że tak powiem, usunąłem, ale chłopy dalej tutaj łażą. No nieważne. To taki tam szczegół. Bo to była ogólnie droga na mapie i oni tu co dalej zaprojektowani, żeby łazili. Trochę bez sensu, ale trudno. Nie wiem, czy bym nie mógł tego usunąć w map editorze, ale jakoś mi się tego nie chce. Także po prostu niech oni sobie tu łażą. O, sąsiad poszedł, widzę, tutaj do swojej chałupy, że tak powiem. No okej. A tu chłop pewnie będzie na leżaku zaraz leżeć. Zobaczymy. Dobra. Kurde, cały czas muszę ten GPS tak ustawiać, głupio. O, w taki sposób. Muszę. No. Także to się wszystko właśnie w taki sposób przedstawia. No, także propos właśnie od nędzy, nie wiem, czy się pojawi odcinek jutro, czy za 2 dni, czy kurde za tydzień. Ale no to właśnie dopóki tego nie ogarnę, no to ja tego odcinka nie nagram, bo po prostu no będzie mi się działać nie wiadomo co i no i po prostu ten farming po prostu odwala mu coś i no i po prostu do dupy, że tak powiem, w taki sposób. Także no. To jeszcze w sumie można zrobić jednego poprzeczniaka, bo tu żeby ciężko jest po prostu ten, więc zrobię jeszcze jednego. Oj, kurde. Zrobię jeszcze jednego poprzeczniaka, o, sobie. Tu elegancko. O. W taki oto sposób. I co? Ogólnie chyba powoli sobie będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Chyba nawet tu sobie zakończę, myślę. W taki oto sposób. Także co? Na dzisiaj to było właśnie wszystko. Troszeczkę sobie wyjaśniliśmy rzeczy. I co? Trzymajcie się, do następnego. Cześć!